Cześć, witajcie, z tej strony Valduś, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i tak, mamy nowy sezon w Battle Royale i teraz przede wszystkim wszystkich bardzo mocno interesuje, jak najszybciej wbić sobie karnet bojowy, żeby po prostu odblokować jak najszybciej te wszystkie oto piękne skiny, które mamy dostępne w tym karnecie. I dzisiaj sobie troszeczkę porozmawiamy o tym, jak efektywnie wbijać tego expa. Oczywiście nie w Battle Royale, a w Fortnite Ratowanie Świata. No bo oczywiście każdy wie, że tutaj mamy bardzo dużo zadań, które oczywiście po wykonaniu dadzą nam expa, więc po prostu wykonując te zadania, grając sobie w Battle Royale i tak będziemy, wiadomo, wbijać karnet. Ale też warto wspomnieć o tym, dlaczego też warto sobie grać na przykład w Ratowanie Świata. Zacznijmy sobie od tego, co grających w Ratowanie Świata interesuje najbardziej, a ci, co nie grają, oczywiście się o tym dowiedzą z tego filmu, mam taką przynajmniej nadzieję. Moi drodzy, w Ratowaniu Świata przede wszystkim mamy dzienny limit expa, który w poprzednim sezonie wynosił około 320 tysięcy. W tym sezonie zostało to powiększone i teraz mamy 448 tysięcy expa dziennie z Ratowania Świata. Jest to około 5,5 levela, 5,6 poziomu oczywiście dostajemy, kiedy tego kapa wypełnimy. Do tego kapa, czyli do tej maksymalnej ilości expa, którą oczywiście możemy zdobyć w Ratowaniu Świata dziennie, nie wliczają się punkty doświadczenia, które dostaniemy do karnetu z zadań jakichkolwiek, które wykonamy. Czy to będą zadania dnia, czy to będą tygodniowe, czy to będzie zadanie dnia w grach wojennych, czy to ewentualnie zadania dnia wytrzymałościowe i jakiekolwiek inne zadania. Więc to się nie wlicza, więc tygodniowo z Ratowania Świata w tym sezonie możecie wyciągnąć bardzo dużą i potężną ilość doświadczenia do karnetu bojowego, przez to oczywiście wbijacie go szybciej. Teraz na ekranie widzicie, jak się prezentuje exp za Endurance'a w sezonie czwartym chapteru 5. I teraz tak, za wykonanie Endurance'a dostajecie 352 tysiące expa, oczywiście też macie rozpisane na tym zdjęciu, ile expa dostaniecie za każdą falę. I też warto przejść, moi drodzy, do zadań, bo mamy coś takiego jak wytrzymałościówka dnia i tutaj te doświadczenie zostało bardzo, bardzo powiększone. I tak naprawdę za wykonanie 30 fali dostajecie, oprócz tych 350 tysięcy, dostajecie gdzieś około, bym powiedział, 40 tysięcy właśnie za te zadania. A skoro jesteśmy już w dzienniku zadań, no to warto wspomnieć, że za zadanie dnia nie dostajemy 18 tysięcy expa, tylko 22 tysiące. Więc tak naprawdę w ciągu tygodnia możemy sobie łatwo zdobyć 140 tysięcy expa do karnetu bojowego. I teraz przejdźmy sobie do wyzwań tygodnia i naprawdę teraz się opłaca robić tygodniówkę, już wam tłumaczę, o co chodzi. Mianowicie, moi drodzy, za zadanie tygodniowe, za ukończenie 10 misji alarmowych, ja mam w obszarze 132+, bo mam dużą moc, ale jeżeli macie mniejszą moc, no to oczywiście ten obszar będzie po prostu mniejszy, ale musicie go po prostu wykonać. Dostajecie aż 119 tysięcy expa do karnetu bojowego i to się różni aż o chyba 40 tysięcy expa zostało to powiększone w porównaniu do poprzedniego sezonu, więc jest to naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dużo. Teraz sobie przejdziemy do gier wojennych. Ja nie będę ukrywał, testowałem sobie kiedyś tam te gry wojenne dnia, one tak średnio działały, ale za wykonanie zadania dnia gier wojennych dostajemy 27 tysięcy expa.
Poprzednio było to około 18 tysięcy. I teraz tak, wiadomo, w każdym sezonie wypraw mamy specjalny tryb. W tym przypadku jesteśmy jeszcze w sezonie letnim wypraw i mamy pora ruszać w drogę. I moi drodzy, za pora ruszać w drogę, za zadanie tygodniowe dostajemy 51 tysięcy expa, a za zadanie dnia dostajemy 38 tysięcy expa do karnetu bojowego. Teraz sobie przejdziemy do rocznego kontentu w ratowaniu świata, zrobionego przez Beasta z zagranicy, takiego youtubera. I nie będę ukrywał, jest to bardzo fajne i dosyć pomocne. I teraz tak, moi drodzy, my jesteśmy w tym miejscu. Jest 14 sierpnia, jesteśmy już po 14 sierpnia, jesteśmy bodajże w tym tygodniu. I teraz tak, sezon Marvelowy, który mamy obecnie, będzie trwał do 2 listopada. Więc moi drodzy, mamy 3 tygodnie na to, żeby sobie dobijać, wiadomo, expa z pora ruszać w drogę, ale my, moi drodzy, zahaczymy o lochy i będziemy mieli 4 tygodnie na to, żeby sobie ładować expa w karnet, grając lochy. A lochy są zajebiste, bo przede wszystkim bardzo szybko się je robi, dużo expa dają, dostajecie bardzo dużo rzeczy w ratowaniu świata grając, przede wszystkim złota, talonów i wtedy możecie sobie bardzo fajne rzeczy nafarmić i bardzo dużo podręczników szkoleniowych możecie sobie również wyfarmić, no i wiadomo, projektów broni, etc., etc. Zajebisty event do wbijania expa do karnetu bojowego i innych rzeczy w ratowaniu świata. Teraz wam się na ekranie wyświetla rozpiska expa za konkretne zadania w ratowaniu świata w tym sezonie. I nas przede wszystkim interesuje quest dzienny, quest tygodniowy, wiadomo, questy za wykonywanie fal w trybie wytrzymałościowym w ratowaniu świata. Interesuje nas pora ruszać drogę, bo zahaczamy o ten event w tym sezonie Battle Royale, ale bardzo nas interesują lochy, bo za 6 do 8 minut rozgrywki w lochach, bo tak się robi lochy, dostajecie 47 tysięcy expa do karnetu bojowego. I jest to naprawdę rzecz po prostu zajebista i będzie można bardzo fajnie sobie spompować właśnie tego expa do karnetu bojowego. No i teraz tutaj na ekranie wyświetlają wam się po prostu wartości doświadczenia do karnetu bojowego za konkretną misję w ratowaniu świata. No i oczywiście za odznaki, które wiadomo możemy robić w trakcie wykonywania danej misji, więc tego expa z ratowania świata w tym sezonie Battle Royale możecie zdobyć naprawdę, naprawdę bardzo dużo. I jeżeli nie gracie w ten tryb gry, no to warto się zainteresować, bo bardzo szybko możecie karnet sobie wbić. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, suba na kanale i widzimy się w kolejnych filmach bądź na streamach. Także trzymajcie się i do następnego. Bye!